W tym zadaniu w pierwszym etapie rozwiązania należy naszkicować wykres funkcji cosinus. Kształt tej funkcji znajdziesz w tablicach maturalnych, więc nie martw się, że zapomnisz, jak on wygląda. Ponadto w tablicach maturalnych warto też odszukać tabelkę z wartościami funkcji trygonometrycznych, ponieważ na podstawie tej tabelki będziemy mogli odczytać po pierwsze kolejność występowania jednostek na osi x. Tak, od razu sobie zaznaczmy, że tutaj mamy początek układów współrzędnych, czyli punkt zero, zero, następnie krateczka jedna to będzie pi szóstych, kolejna krateczka to, to byłoby dwa pi szóstych, ale po skróceniu mielibyśmy pi trzecich, tak? I po prostu w takiej skróconej formie zapisujemy te jednostki. Jeżeli przesuniemy się o kolejne pi szóstych, no to wpadniemy na ten punkt, czyli pi drugich. Widzisz, i tak jak się ustawiły te liczby zero, pi szóstych, pi trzecich i pi drugich. Natomiast po środku, zauważ, mamy pi czwartych. Pi czwartych między zerem a pi drugich. No to też mamy tutaj, o widzisz, pi czwartych ładnie sobie możemy zaznaczyć, jeśli tego potrzebujemy. Ok. Natomiast na osi Y przyjmiemy, że dwie krateczki to będzie jedna jednostka. Dwie krateczki to jedna jednostka, tak? I teraz popatrzmy na pierwszą z wartości kosinusa w tabelce. Widzimy, że kosinus kąta zero stopni przyjmuje wartość równą jeden, więc na tej wysokości zaznaczamy pierwszy punkt. W kolejnym kroku zaznaczmy kosinus kąta pi trzecich, bo jest łatwiejszy punkt do zaznaczenia. Widzimy, że to jest wartość jedna druga, więc dla pi trzecich zaznaczamy jedną drugą na tej wysokości. No i pamiętaj o tym, że funkcja kosinus jest symetryczna względem osi y, więc kolejny punkt sobie przenieś o tutaj w to miejsce. I jeszcze zaznaczmy punkt dla pi drugich, to jest zero. I przenieśmy ten punkt symetrycznie w tą stronę. Następnie ten punkt przerysowujemy w to miejsce i dla kąta minus pi mamy wartość równą minus jeden. No i oczywiście symetrycznie tutaj otrzymamy punkt, tutaj otrzymamy punkt i już możemy narysować wykres funkcji. Zauważmy, że jeszcze dla kąta minus pi szóstych, o w tym miejscu i w tym miejscu też mamy takie przecięcie na wysokości wartości pierwiastek kwadratowy z trzech drugich. Dobrze, gdy mamy już narysowany wykres funkcji, to teraz w kolejnej części rozwiązania chcielibyśmy sprawdzić, jaką wartość otrzymamy, mnożąc kosinus kąta dwa pi trzecich i kosinus kąta minus pi szóstych. Więc odszukajmy na początek kąt dwa pi trzecich. Tutaj mamy ten kąt i odpowiadającą wartość. Zaznaczmy sobie tę wartość. Dalej znajdźmy kosinus minus pi szóstych. To jest ta wartość. I teraz widzimy, że dla kosinusa dwa pi trzecich mamy wartość ujemną. Tak jak sobie ten punkt zrzutujemy na oś Y, no to widzimy, że to jest wartość minus zero przecinek pięć, czyli wartość ujemna. Natomiast dla kosinusa minus pi szóstych otrzymamy wartość dodatnią. Wartość dodatnią. I teraz zobacz, jeżeli pomnożymy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią, no to otrzymamy na pewno liczbę ujemną, czyli wartość tego wyrażenia, tego iloczynu jest liczbą ujemną. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!